Ulica Świętego Wincentego. Odcinek, gdzie trochę osób z przystanku autobusowego, idąc chodnikiem, przechodzi. Tu zrobiono miejsce do parkowania pojazdów. Jak widać, przejście jest utrudnione. Troszkę dalej, tam gdzie są wystawki firm kamieniarskich i czasami trzeba przyjechać, aby wymienić pomniki, postawiono słupki. Myślenia nie stwierdzono. Pokażę Wam ciekawostkę. Tu jest, bo był, dosyć szeroki chodnik, po którym nikt nie chodził. Dlatego, że mieszkańcy tutejsi, nauczeni doświadczeniem, że idąc tym chodnikiem można być ochlapany przez przejeżdżające pojazdy. W związku z tym nikt tędy nie chodzi. Nadal. Ale pod budynkiem jest drugi chodnik. Jakby nie można było tego trawnika przesunąć bliżej jezdni i zrobić jeden szerszy chodnik. Zaoszczędziłoby się w ten czas na tych nieszczęsnych słupkach, które tu powstawiano. Myślenia nie stwierdzono. Następny genialny pomysł. To jest niedaleko miejsca, w którym mieszkam, więc widzę na bieżąco. Postawiono słupki w miejscu, gdzie istnieją legalnie, z zezwoleniem, z opłatami sklepy. Jak mają przyjechać do tych sklepów zaopatrzenie dostarczać? Przecież to jest niemożliwe. Niektórzy przyjeżdżają na ulicę Cmentarną i stamtąd, tarasując ruch, przewożą ciężkie bagaże na wózkach dostawczych na drugą stronę. Jest powiedzenie: duży może więcej. Nie wiem, czy to widać, postaram się pokazać to tak. O, proszę bardzo. Miejsce do parkowania. Dlatego, że tu jest poczta. Pewnie sobie załatwiła. Mało z tego, obok budynku jest szeroki wjazd 7-metrowy szerokości. Tak jakby ulica dwupasmowa.
Dalej miejsce do parkowania. W tym miejscu, gdzie już nie ma żadnych sklepów. Więc jak przyjedzie zaopatrzenie, to stąd musi transportować swoje towary do sklepu. Proszę bardzo, tu jest pusto po tej stronie, gdzie parking. Tak pokażę. Tu jest dowód, że coś w planach można było zmienić, bo ścieżka wydeptana do tej pory zamieniona jest na bardzo ładny chodnik. Dzięki za starania, ale na poboczu jest następny pas zostawiony do parkowania w miejscu, gdzie nie ma żadnego sklepu. Tu jest taki ogródek. Parę metrów dalej, między ulicą Smoleńską a Piotra Skargi. Tu, gdzie są sklepy, przecież płacą opłaty do urzędu. Ktoś wymyślił, że ten chodnik nie nadaje się do zatrzymania pojazdu, chociażby nawet po to, żeby wyładować towar.